Hop!
Cześć, witajcie na kanale Piłka dla wszystkich, na którym pomagamy Wam podnosić Wasze piłkarskie umiejętności. Dziś bardzo ważny aspekt piłkarskiego rzemiosła, mianowicie pierwszy kontakt z piłką, a w tym pomoże nam trener Michał Libich.
Witam serdecznie.
Michał, dlaczego pierwszy kontakt jest tak ważny w grze?
W piłce nożnej jest bardzo wiele ważnych elementów, natomiast jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Mam tu na myśli to, że jaki ten pierwszy kontakt będzie, jak piłkę przyjmiesz, tak później będziesz grał. Możesz przyjąć na rywala, ale będziesz miał problem mimo doskonałej techniki, albo przyjąć na wolne pole, gdzie będziesz miał więcej czasu na podjęcie kolejnej dobrej decyzji.
Po tym, co mówisz, od razu przypomina mi się rozmowa z Damianem Kądziorem.
Którą mi tutaj w Dynamo na przykład zwrócili uwagę, i to jest ten pierwszy kontakt, czyli te przyjęcie przed strzałem, które uważam, że jest tak samo ważne jak strzał, a może czasami ważniejsze, bo jak źle przyjmiesz, to jest ciężko później uderzyć.
Okej, no to zaczynamy. Musimy przejść do treningu, żeby tego Damiana gonić. Jak zawsze na początek ćwiczenie o małej intensywności, takie wprowadzające, natomiast wprowadzające pod temat. Zadaniem zawodników, oni nawzajem sobie mówią kolory, ten zawodnik, który jest w środku, w kwadracie, operuje piłką między nogami, drugi zawodnik wskazuje mu kolor, w którą to stronę ten zawodnik w środku będzie musiał pierwszym kontaktem podać sobie piłkę lekko do przodu i wrócić do pozycji wyjściowej.
Niebieski. Czerwony.
Ok, chłopaki, czyli bliżej siebie stańcie, bliżej, napastnik, obrońca. Tak. Kilka razy będę Ci rzucał na różne części ciała, odgrywasz mi na sygnał hop, przyjęcie piłki na wolne pole. Ten pierwszy kontakt masz się uwolnić od rywala i oddać precyzyjny strzał. Gotowy? I jedziemy. Hopla. Tak, hopla. Hop. Super. Brawo, brawo bramkarz. Zamieniamy się rolami i gramy. Tak. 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 Hop. Tak, czujni jesteśmy. Brawo! Chłopaki, to co nas interesuje, to żebyście tym pierwszym kontaktem uwolnili się od przeciwnika. Jedziemy. Można przyjąć, jak jest trudna. Hop! Świetnie! Brawo! I zmiana. Dawaj, obrońca dochodzi, obrońca dochodzi, już gra! Tak. Hop! Brawo! O to chodzi, super obaj! Kolejne ćwiczenie. Jak widzimy na załączonym obrazku, zawodnicy podają do siebie piłkę. Zadaniem zawodnika ustawionego w kwadracie jest pierwszym kontaktem wyjść spoza kwadratu w momencie, kiedy przeciwnik będzie atakował. Czyli typowa sytuacja meczowa, atakuje mnie rywal, staram się pierwszym kontaktem przyjąć kierunkowo tak, żeby kolejny kontakt był po prostu łatwy.
Hop, hop, hop. Świetnie, świetnie. I dalej, i dalej, i dalej. Pierwszy kontakt nas interesuje. Czucie piłki i odejście. Przed nami kolejne ćwiczenie, świetnie rozwijające czucie piłki, ten pierwszy kontakt z piłką. Bardzo dobre ćwiczenie do treningu indywidualnego, bardzo dobre też do treningu grupowego, tylko pamiętajmy, jeżeli to miałoby być w treningu grupowym, nie róbmy kolejek, zróbmy kilka stacji, tak żeby ta intensywność treningowa była jak najlepsza. Zapraszam. Ok, Kuba, piłeczka, chłopaki. Klepiecie do siebie kilka razy piłkę w dowolnym momencie. Kuba, atakujesz Kacpra, Kacper przyjęcie przez jedną ze ścian kwadratu, albo w prawo, albo w lewo, tak żeby przeprowadzić piłkę jako pierwszy przed obrońcą przez jedną z dwóch bramek. Próbujemy. Tak, brawo. Pierwszy kontakt, kluczowy, świetnie. Wracamy, zmiana ról. I gram, i gram. Pierwszy kontakt, to jest najważniejsze w tym ćwiczeniu. Hop, tak jest, przed niego, super, świetnie. Pamiętajcie, że przed przyjęciem piłki kierunkowym możemy zrobić zwód, tak? Balans ciała na przykład. Hopla, hopla, hop i od razu gubię przyjęcie. Dawaj, dalej, pokażemy. Hop i możemy płynnym ruchem zgubić rywala. Chłopcy, ostatnie ćwiczenie, podajecie piłkę między sobą, to może być w różnych sektorach. Na razie zrobimy sobie centralnie, podajecie piłkę między sobą, w dowolnym momencie zawodnik tyłem ustawiony do bramki atakuje partnera. Zadaniem zawodnika z przodu jest pierwszym kontaktem zgubić obrońcę i oddać celny strzał na bramkę. Próbujemy. Nisko na nogach, klepiemy sobie, jesteśmy aktywni. Hopla, hopla, tak. I teraz, hop, brawo. I kończymy strzałem, super. Zmiana ról, jedziemy. Ważna jest szybkość reakcji, szybkość odejścia. Hop, świetnie, jedź, jedź, jedź kawałek. Bardzo dobrze, super. I hop, tak, gubię rywala, głowa do góry, strzał, super, kompletne i ostatnia. Raz jestem obrońcą, raz napastnikiem. Kibice czekają w napięciu. Hop, szansa! Brawo, Polska wygrała, super. Okej, Szymon, Kacper, Kuba, za nami trening, proste środki treningowe. Co było celem tych środków treningowych? Przyjęcie piłki. Jakie ono musi być? Jaki ten pierwszy kontakt powinien być? Gdzie?
Na uwolnienie.
Na uwolnienie, czyli tam, gdzie nie ma? Gdzie nie ma rywala, gdzie nie ma kolegów, tak żebyśmy mogli tą piłkę opanować i za chwilę mieć kolejny ruch w dogodnych okolicznościach. Tak jak mówię, dużo prostych ćwiczeń, bardzo fajnie to chłopcy Wykonywali powtórzenia, powtórzenia, powtórzenia. Przy każdym elemencie o tym mówimy, czym więcej powtórzeń, tym gwarancja, że nasze umiejętności będą rosły, są coraz większe, dlatego życzę kreatywności w doborze ćwiczeń. To jest, myślę, najprostsze, najtrudniejsze jest i tego przede wszystkim życzę chęć do pracy, bo to nas będzie pchało do przodu.
Dzięki panowie za Waszą pomoc w dzisiejszym odcinku i wiedzę. Wam przypominam, że możecie dzielić się z nami w komentarzach informacją o tym, jakie następne odcinki chcecie u nas zobaczyć, a w kolejnym widzimy się już w następną środę o 17:00. Do zobaczenia, cześć!